Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie. Przyszła pora na kolejnego bohatera z, no nie chcę mówić najnowszej aktualizacji, bo ona była już dawno, ale słuchajcie, przyszła pora na Giga Hada, po prostu potęga, gladiator, wojownik, słuchajcie, Pantheon. I słuchajcie, Pantheon jest wyjątkowy, bo słuchajcie, uruchomił targon pod zaklęcia. I zaraz po prostu zgłupiejecie na widok tego, jak dużo w tym deku jest zaklęć. Przed wami Mono Pantheon. Słuchajcie, dla mnie bomba, rewelacja. Zacznijmy od prezentacji tej szalonej talii, która naprawdę nieźle sobie radzi. No już mamy, moi drodzy, zacznijmy od tego nowego czempiona bohatera. Pantheon. Bez hełmu, no co to jest? Słuchajcie, jak widzicie, zmiażdżenie, bariera plus przeznaczenie. Czym jest przeznaczenie? Bo to jest nowe, nowe, słuchajcie, coś, świeża bułeczka. Gdy w danej rundzie sojusznicza karta po raz pierwszy obierze mnie za cel, przyznaj mi 1-1. Istotna sprawa, tu chodzi nie tylko o zaklęcia, ale również o sprzymierzeńców. Więc naprawdę jest ok. Natomiast gdy w 5 różnych rundach obierzemy za cel sojuszników, zamieniamy się w takiego Panteona i za każdym, jak widzicie tutaj, za każde słowo klucz, za każdą jakby tam poszczególną rundę dostajemy klucz dodatkowy, słowo klucz dla Panteona, więc dla mnie bomba. Moi drodzy, psikusy oczywiście sprawia ten Panteon psikusy, no ale psikusy, <laughs> tak trochę przypomniało mi się, że już są w grze, więc potrafi sobie żarty stroić, więc musicie na to brać poprawkę. Moi drodzy, powiedziałem wam coś szalonego. 26 zaklęć do 14 jednostek i 3 panteonów. To jest naprawdę coś nowego. Więc zacznijmy. Bohater sagi, słuchajcie, przeznaczenie, oczywiście 1-2, fajne tutaj punkciki lecą, warto go dobrać na początek. Kamizelka, słuchajcie, wytrzymałość, czyli jeden punkcik, że tak powiem, zawsze tego zdrowia będzie więcej, prawda? Bystry wzrok, żeby blokować nieuchwytne jednostki, żeby, słuchajcie, błyskawicznie działać na stole, bo to jest zaklęcie takie natychmiastowe. No i słuchajcie, plus 2-2. Bardzo dobrze to działa, słuchajcie, z tym nowym słowem kluczem. Cios tarczą, bardzo przydatna karta na na przykład jakieś nieuchwytne jednostki, albo na jakieś problematyczne ze zmiażdżeniem. Świetna karta, ale tylko jedna. Słuchajcie, górska koza przy uderzeniu robi klejnot. Klejnot, no, doskonale działa z nowym słowem klucz. Z nowym słowem kluczowym. Dobra, nazwijmy to tak. Oczywiście księżycowa kaskada, bo dobierzemy sobie kartę, co jest bardzo fajne. Plus 1-1. Zaklęcie błyskawiczne, tylko że tyle, że zmrok przy doborze karty. Obrończyni, o tym wam mówiłem, przy zagraniu obieramy za cel, więc znowu uruchamiamy te karty. I też awans jakby Panteona. Pojedynek, bo zobaczycie, że skoro mamy tak mało jednostek, to potrzeba troszeczkę niszczyć jednostki, zwłaszcza że zaraz polecimy do rannego białego płomienia, który jest rewelacyjny właśnie z tym zaklęciem, ale o nim za chwilę.
Przyznaj sojusznikowi błyskawiczne zaklęcie, 2 do obrony, świetna sprawa. Wiodący dotyk, leczenie też działa jako obranie za cel, świetna sprawa. Plus możecie uleczyć Nexus. Plus, słuchajcie, dobieramy jedną kartę, rewelacja. Po raz kolejny, cichutko, oczywiście silence, słuchajcie, na jedną rundę, bardzo fajna sprawa, żeby skontrować jakiegoś trudnego przeciwnika, który stwarza po prostu problemy. Kataklizm, pamiętajcie, że mamy darmowy atak, działa tutaj zmiażdżenie i furia, więc rewelacyjna sprawa. Moi drodzy, ostrze zenitu 1, 2 i przy brzasku dobieramy znowu ostrze zenitu razy 3. Po co? Bo będziemy cały czas wzmacniać te karty z przeznaczeniem. Po to jest nam to zmiażdżenie po prostu potrzebne. Moi drodzy, Bastion, bardzo fajna sprawa, ratująca życie, tak karty, które tutaj są bardzo ważne, jak na przykład ranny biały płomień, bo zobaczcie, jakie on ma świetne statystyki. Nie tylko furia, także przeznaczenie, czyli jest w stanie dostawać 2-2 za zabicie jednej karty. Plus zaklęcie. Warto mieć go, zawsze warto rannego białego płomienia mieć, bo on tak naprawdę służy tutaj za nie tylko finishera, nie tylko za blokera, nie tylko za atakującego, za wszystko on tu służy, ok? Więc miejcie to na uwadze. Pantheon, oczywiście już mówiłem, również jest tutaj taką kartą, którą po prostu trzeba, należy wzmacniać. No i wspólny atak. Pamiętajcie, że uderzenie działa jak obranie za cel. Bo najpierw wybieracie wroga, a następnie swoich sojuszników, więc plus furia, więc ranny biały płomień, no po prostu się cieszy. Pamiętajcie tylko jedno. To jest deck, słuchajcie, który z kiepskim rozdaniem może walnąć nawet, słuchajcie, poddanie gry. Jak widzicie, nie ma tutaj kradzieży zdrowia. Jest tylko leczenie Nexusa, na przykład z zaklęcia, plus Pantheon może taką kradzież otrzymać, ale szanse są za to małe, więc tempo grania jest tu bardzo, ale to bardzo ważne, również dla Pantheona. Także moi drodzy, ja sobie już pograłem, bardzo ciekawy ten deck, albo dostaniesz wcierę, albo po prostu zmierzysz przeciwnika, bo to bardzo, ale tutaj niesamowity wpływ ma to, co wybierze przeciwnik. Jak ma Silensa, jest po prostu świetnie ustawiony. Jak ma Stuna, jest świetnie ustawiony. Ale my oczywiście podejmiemy się wyzwania i zobaczymy, jak ten Pantheon będzie nam śmigać na odcinku. Także zapraszam, jedziemy! Mono Pantheon zadebiutował i powiem wam, że na początku próbowano uruchomić go z Tarikiem, próbowano, jak widzicie, z Shivani i jeszcze wiele takich podobnych, słuchajcie, było rzeczy. Między innymi też Riven. Riven też będzie na moim kanale. Ok, jak widzicie, mamy mały problem. Ja wymienię tak. Potrzebuję mieć jakiegokolwiek blokera, ale szukajmy karty z nowym słowem klucz. Niedobrze to wygląda, bo jak widzicie mamy token ataku, nie możemy zagrać tutaj jedynki. Zobaczymy, czy przeciwnik ma jakąś odpowiedź. Przeciwnik też nie miał coś, co by uruchomiło mu smok. Powiem tak, widzowie. Włączam magiczny przycisk do nagrywania i nagle dzieją się cuda.
Zagramy sobie wytrzymałość, bo Pantheon dostanie tutaj buffika, plus Koza zagra później Klejnot, on raczej nie będzie tego blokować, żeby sobie zostawić to pod Shivani. No i słuchajcie, nasze karty są bardzo dziwne. Zagramy oczywiście tutaj Klejnot, żeby uruchomić, słuchajcie, po raz kolejny Pantheona. Jeden punkcik oczywiście poświęcimy, ale cóż. Nie będziemy, słuchajcie, zagrywać jeszcze karty pod zmrok. Zauważcie, że przeciwnik tutaj chyba pod Shivani teraz zagra, prawda? Jest już bardzo dobra karta. Bardzo dobra karta. I możemy zagrać jeden... Okej, koza, ale my mamy bardzo dobrą kartę już na stole. Mamy fajnych blokerów, a on nie ma smoka, on ma kiepskie tempo, moi drodzy. My oczywiście kontynuujemy. Pantheon, słuchajcie, no i ma powody do dumy. I mamy jeszcze bardzo fajne punkciki. No i jedziemy, widzowie, dalej z tematem. Jestem ciekaw, czy on tu kozą będzie blokować. No to mnie zaciekawiło naprawdę. Czy on ma jakąś tutaj nieuchwytność? Nie. Dlatego zagram najpierw pod nieuchwytność, moi drodzy, żeby zminimalizować te obrażenia. Poczekamy, bo pamiętajcie, że tu jest ręka pełna zaklęć. Okej, psuje mi trochę szyki, dlatego że to chciałem użyć na tej karcie, ale jak widzicie mamy 5, jak dobrze liczę, to powinniśmy zagrać w ten sposób. Dobierzemy kartę i zostawimy sobie 3 punkty. I mamy jeszcze pojedynek. Ale zauważcie, że nie damy rady go fajnie uruchomić, więc musimy poczekać. Najważniejsze, że to jest bardzo dobra wymiana i na razie ją wygrywamy. Ale on ma tu 6 punktów, także ciekawie, naprawdę. Plus jestem w stanie zabić mu tę kartę, żeby Shivani tutaj się nie pojawił, ale raczej Shivani rzuci teraz, tylko będzie mieć tylko 2 punkty. On się zastanawia, czy by jeszcze tutaj nie rzucić czegoś. Mi się to nie uśmiecha, bo bardzo chciałbym jeszcze tu rannego uruchomić, póki ma słowo klucz. No zobaczymy. Okej, rzucać tyle buffów, żeby zrobić coś takiego? No nie wiem, czy jestem fanem. I słuchajcie, zostanie nam tylko klejnocik. I klejnot może uruchomić tę kartę. No bo i tak musi rzucić Shivani. Shivani rzucona w ciemno, nie jestem fanem. A my tymczasem dorzucamy, żeby uruchomić tutaj to przeznaczenie i zobaczcie, co tu się stanie. I ten smoczek jest już fajny, co? Mamy jeszcze leczenie, w razie gdyby trzeba było coś skontrować. Mamy dwie wytrzymałości już zagrane. No tutaj mieliśmy pecha. A on tu zostawia sobie, już wiemy, że ma rękę pełną zaklęć. Nie dam rady skontrować tego.
No jeszcze błyskawiczny. Próbuję dobrać kartę. Zobaczcie, on nie ma kart w ręku, które może rzucić na stół. On ma zaklęcia. Po to też zainwestował bardzo dużo tutaj punktów wcześniej. Zobaczcie, po raz kolejny to zagrywa. Ja, słuchajcie, nie dałem rady tego skontrować. Ale słuchajcie, on zmarnował wszystkie punkty. I słuchajcie, nie, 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 jeszcze tak nie możemy zagrać. Zagramy, słuchajcie, w ten sposób. On zmarnował wszystkie punkty. Mamy gościa od sagi. Zagrywamy błyskawiczne karty. Bardzo fajne tempo. Zagrywamy w ten sposób i pozbywamy mu się karty i wydaje mi się, że nie ma opcji nas skontrować w następnej rundzie. Chyba że ma Silensa z Targonu. Zobaczcie, jak ten smoczek robi tu robotę, prawda? Oczywiście to było bardzo dla nas kosztowne, ale cóż. Zobaczymy, czy gra warta świeczki, prawda? Bardzo chciałbym tutaj dorzucić brzask, widzowie, ale obawiam się, że to nic nie da. Musimy zaatakować. I to wygląda obiecująco, prawda? Bardzo dużo znowu punktów poświęcił. Zagramy sobie tutaj. Tu klejnocik zaraz może dogramy, a może przeznaczenie. Zobaczymy jeszcze. Aha. Dorzucimy, żeby nie być w plecy, moi drodzy. Pantheon po raz kolejny dostał staka. Musimy bronić tych kart dwóch, żeby ten smoczek nam tu nie zrobił bałaganu. Możemy go także ogłuszyć. Pytanie, kiedy pojawi się na przykład Shivani. Pantheon ma tragiczny tempo. No właśnie.
Płonące niebiosa, płonących bogów.
Czy to jest uciszenie na rundę? Nie jest na rundę, moi drodzy. Dobrze, zagramy w ten sposób, że ogłuszymy na razie tego pana. Brzask sobie poczeka. Chodzi o to, żeby on nie zagrał tej karty. A my w następnej rundzie jesteśmy w stanie to nawet skończyć, więc wszystko gra. A to co to jest za zagranie? Okej, wiemy, że już nie może użyć tej karty. Problem jest taki, że bardzo rzadko się mistyczkę gra. Bardzo rzadko, nie widziałem jej, o, już długo. Nie mam za bardzo jak skontrować tej karty, więc musimy niestety, bardzo mi przykro, ale pauzować dalej. Przydałby się Pantheon albo coś w ten deseń, wiecie? Przeciwnik bardzo dużo punktów zużył.
Ramię w ramię.
Będzie mieć dużo rzeczy. No i najgorsze jest to, że ta koza w razie tu zginie, ale będzie bardzo fajny atak na kolejną rundę, prawda? Nie wiem, widzę, nie podoba mi się to uciszenie, które tak nas tutaj zjechało na śniadanko. Ale za to, widzowie, mam bardzo dobrą wiadomość.
Zagramy, słuchajcie, pod 1, 2. Koza może znowu dostać uciszenie. Zagramy wszystko, że tak powiem, zagramy wa-bank. Zaryzykujemy wszystko na jedną kartę, moi drodzy. To jest błyskawiczne. Atakujemy. I sprawdzamy, co się dzieje. No i zobaczmy, czy się uda. Bo jeżeli tak, to wygramy. Jeżeli on ma tutaj buffa, to jest koniec, moi drodzy. Potęga, moi drodzy. Ryzyko się opłaciło. Nie spodziewałem się, że będzie osąd grać, szczerze mówiąc. Bardzo fajna karta, ale nie spodziewałem się, nie widziałem jej w żadnym deku i w żadnym. Także miłe zaskoczenie. A ja was zapraszam oczywiście na kolejną gierkę Monopanteonem. Okej, trochę niefortunnie nam się trafiło, że też graliśmy na Pantheona i co najgorsze tego Pantheona nie dobraliśmy, prawda? Więc szkoda. Bandle City Targon. Ostrzeżenie już jest pierwsze, jest tam silence, prawda? Okej, to jest bardzo fajne. Możemy zagrać pod Zoe. Okej, wymienię tylko tę kartę. Pantheona sobie zostawię, bo jak widzieliście w poprzedniej grze, tego Pantheona nie dobrałem i to mnie trochę bolało, prawda? Koza też jest bardzo okej. Nie mamy tokena, mamy token ataku, nie wykorzystamy go w żaden sposób, musimy pauzować. Koza już jest na stole, więc w razie co, okej, zobaczcie, będzie klejnocik i uruchomimy wtedy rannego płomienia, bo mamy tu jeden punkcik, więc to jest jak najbardziej okej. Bardzo dobra wymiana. Mamy klejnot, uruchamiamy smoka. To mi się podoba. Mam nadzieję, że tutaj mnie przeciwnik nie zaskoczy w żaden sposób. Oczywiście my gramy agresywnie, pewnie, śmiało. Czy on tutaj może to jakoś nas zaskoczyć? Nie wydaje mi się, moi drodzy. Ja nie wiem, może nawet... Okej, to jestem bardzo zaskoczony, moi drodzy, że rzucił coś takiego. A jestem teraz zaskoczony, bo mi zawiesiło grę. Dobra, wracamy. Bardzo fajny atak. Mamy w razie co dwa razy, słuchajcie, kataklizm i mamy zagranie tarczy i mamy jeszcze brzask.
Widzę płonące niebiosa, płonących bogów.
No nic, zagramy, słuchajcie, ani to...
Ani to teraz ładnie zagrać. Pamiętajcie, że to uciszenie teraz jest na cały czas. Znowu mój przeciwnik gra. Nie wiem, co to za meta grania, bo grałem wczoraj, grałem przedwczoraj, nie widziałem ani jednego silensa właśnie z oślepionej. Dlatego grałem zupełnie innymi dekami, żeby kontrować właśnie Monopantheona. Teraz mam, szczerze mówiąc, mały problem, widzowie, bo ani nie mam furii, jedna karta już odleciała. No nic, Pantheon posłuży za blokera najwyżej.
Nie było nam pisane ukorzenie się.
Nie mogę go uruchomić. Ale przynajmniej wiemy, że nie zaatakuje. Bo po prostu poleci blok. W następnej, zobaczcie, też mamy barierę. Możemy dać też Pantheonowi, słuchajcie, ostrze zenitu. Gorzej, czy to jest na stronnika? Tak, no to Pantheon chociaż przeżyje. Mamy bardzo fajne tempo, jeżeli wszystko wypali. Ten Pantheon będzie silny bardzo zaraz. Pytanie tylko, czy on dożyje. I to wygląda fajnie, prawda? Zobaczymy, co zagra przeciwnik, bo to dużo, dużo zależy teraz, prawda? Okej. Okej, tak jak mówiłem wam o Silencie z Targonu, miałem na myśli oczywiście zaklęcie. Nie możemy zagrać 2 i 6, dlatego że przeciwnik ma 4 punkty i mógłby nawet tego Pantheona nam zabić. Ten Pantheon musi sobie cierpliwie czekać na swoją okazję.
Tylko wytwór twojej jaźni, która nie pojmuje tego, co widzi, głuptasie!
Nie możemy zabić niestety jeszcze Zoe. Szkoda. Więc dalej pauzujemy, moi drodzy. Mamy Silensa, tak jak opowiadałem wam na takie przypadki jak tutaj. No niestety ta Zoe nas uderzy. Ta Zoe nas uderzy, ale my nic z tym nie zrobimy, moi drodzy. I teraz martwię się tym, moi drodzy, że niestety, ale Pantheon dostanie zaraz Silence. My zaraz możemy Zoe zabić i wtedy będą bardzo fajne obrażenia. Zoe ma dopiero drugi stack, bo była późno rzucona, więc to jest dla nas jak najbardziej na tak. 3 razy na tak. Zobaczmy, on tutaj rzucił błyskawiczne zaklęcie. Jeżeli rzuciłby nam tutaj coś drogiego, to by nam bardzo pomógł. To nie było aż tak drogie, bo nadal może być silence rzucony. Ale może jeszcze coś dorzuci, prawda? To było ciekawe.
Cały czas zobaczcie, że mam jeszcze na zaklęcia, bardzo fajne. Pozbędziemy się Zoe, która ma 3 staki, nie będzie generować tutaj fajnych rzeczy. Fajne obrażenia wleciały, moi drodzy. I mamy, słuchajcie, idealnie 3 punkty na kolejną rundę, więc musimy tu już sobie spauzować. Pantheon, słuchajcie, ma 3 staki i mamy barierę, żeby skontrować naszego przeciwnika tutaj. Bardzo mi się to podoba. Zagramy sobie bezpiecznie w ten sposób. I powinniśmy zagrać bardzo agresywnego Pantheona, w razie co go uleczymy. Tak jest, robimy to. Jesteśmy w stanie tutaj mamy koniec gry tak naprawdę, tylko żebym nie Mogłem rzucić, sam mówiłem wam o silensie, prawda? Niesamowite, tutaj... Robi się to troszkę irytujące, moi drodzy. Zagramy, żeby ta karta w razie co mogła zabić jego. Bardzo dobrze, że mamy drugiego smoka, przyda się. Bo smoka możemy wzmacniać i smokiem możemy jeszcze wygrać grę nawet. Nie możemy tutaj zaatakować tego pana i go zabić. My bad, słuchajcie, że nie rzuciłem Bastiona od razu na Pantheona.
Widzę płonące niebiosa, płonących bogów. Widzę, jak żywi obserwują ich koniec.
Wow. No powiem wam, że to się robi niesamowicie frustrujące. Powiem wam szczerze, że to się robi niebywale frustrujące, dlatego że nie mam jak uruchomić tych wszystkich kart. Ataku mam bardzo mało, mam bardzo słabe tempo, wypstrykałem się z kart. A żeby było zabawniej, przeciwnik gra aż pod 4, słuchajcie.
Patrz, rzecz.
I tarcza magii? Czy... Dobra, Pantheon jest tu świetny. Tylko jeżeli ja go... Tylko tarczy ma... Dobra.
Sprawię, że bogowie popamiętają ten dzień. Dziś mówimy dość.
Kradzież życia? Zwiat? Wygląda to obiecująco. Wygląda to naprawdę okej. Przypominam, że cały czas mamy tutaj kataklizm, więc zaraz, zaraz zabijemy mu jedną kartę. Nie damy rady niestety tego smoka, więc zadamy coś innego. Na wszelki wypadek zagramy pod dwójkę i zadamy jak najwięcej obrażeń. Kradzież życia zadziała. No nic, spróbujmy.
Furia jeszcze jest. Słowo klucz jest. Ale obrażeń nam nie starczy.
Dowiedzą się.
Bardzo fajne tu obrażenia się pojawią. I to jest silence? Nie zabijasz nikogo. Nie zabijasz nikogo.
Obrona i atak!
Poczekajcie, muszę coś sprawdzić.
Krzycz wojna!
Okej, więc możemy zaatakować tymi dwiema kartami.
Niech kieruje mną honor.
I on tu powinien takiego blokera zrobić.
Nacieszcie się spokojem swego życia. Nie potrwa długo.
Tak, bo wtedy stracisz życie i to ci nic nie da, więc to się opłaca. Bardzo dobrze, bo jesteśmy w stanie go zabić.
Po prostu mnie zabij.
Okej, tu nic się nie dzieje. Ten ma już mniej życia, więc będzie go łatwiej zabić. Plus mamy cały czas Silence'a w ręku. I jesteśmy w stanie to skończyć.
Dowiedzą się.
Dobra, musisz zagrać jakieś zaklęcie. Mhm. Jeżeli zagram pod zabicie, to i tak skończę grę. Przypominam, że mam zwiat, moi drodzy. Jeżeli ty tutaj coś rzucisz, mamy silence, chyba że to będzie tarcza magii, wtedy mamy przerąbane, widzowie. Ale uważam, że zasłużenie mógłbym wygrać tę grę. Nie powiem, że nie. Ale tutaj jakbym zagrał Silence'a, mógłby to skontrować leczeniem, więc... Leczeniem, ulepszeniem, daniem więcej punktów zdrowia, więc... Ma bardzo dużo kart w ręce. Ma dwa leczenia Nexusa. Wow. Ale zmarnował wszystkie punkty, żeby być w grze, a my mamy zwiat, przypominam wam. Ja chcesz odpowiedzieć na mojego potężnego Panteona, co?
Krzycz wojna!
Powiem tak. Gumisie lubią takie gry najbardziej, moi drodzy. Co za win!
Dziś nie ustąpiliśmy i powiedzieliśmy dość!
Powiedzieliśmy dość! Dokładnie. Piękna gra w moim wykonaniu. Tam przeciwnik ile? 3 silence'y? 3 uciszenia? Ale daliśmy radę, to jest najważniejsze. A było trudno. Ten Pantheon nam uratował życie. Widzowie, zapraszam was na jeszcze jedną, ostatnią grę. Mogłoby się nam trafić coś, co nie ma silence'a? Byłoby to miłe? Okej. Ja jestem fanem. Kennen Ahri dawno nie widziałem. Po tych nerfach, jak dobrze pamiętam, na Kennena nie widziałem. Ja jestem fan. Uuu, i to jest bardzo dobre tempo. Mamy 1, mamy 2, mamy 3. Mi się to... Przepraszam, mi się to podoba, jestem fanem, gramy tak. Token ataku po naszej stronie. Gorzej jak się pojawi Kennen.
Tu jest ścieżką zroszoną krwią.
A może się pojawić? Nie pojawi się. Świetnie, idealnie. Jesteśmy w stanie chyba nawet zabić w razie co Ahri. Gdyby miała się pojawić. Świetna jedynka.
Zobaczę wszystko, co świat mi pokaże.
Dostaniesz, zagramy pod pauzę.
Ciche kroki.
Widzowie, nie wiem, czy to się by udało. Ty byś dostał tyle, to jest za mało.
To na ciebie czekam.
Okej. Okej! Bardzo dobre wycofanie, no nic. Myślałem, że może się udać. Spodziewałem się tego zagrania. Ale i tak postanowiłem zaryzykować. Postawiłem wszystko na jedną kartę. Na razie nie będę rzucać, bo może grać niemożliando. Tymczasem atak z błyskawicznym zaklęciem za 3 punkty wygląda obiecująco, plus kontra pod pojedynek. Wygląda jeszcze lepiej.
Dzikie serca powinny być wolne.
Spróbujmy zabić mu jeszcze raz Ahri. Pytanie, czy masz 2 wycofania w ręce na tak wczesnym etapie rozgrywki. To mnie bardzo ciekawi. Wow, słuchajcie, chłop ma 2 wycofania. I ja jestem w szoku, nie? I ja jestem w szoku, jeżeli mam być z wami szczery, nie?
Idę tam, gdzie zawieje wiatr.
2 punkty. Może zagrać niemożniando. I nie będziesz mógł nas zaatakować, to jest win-win dla nas. Mamy barierę, musisz dorzucić jednostkę i tak możemy ci ją zablokować, więc to jest bardzo dobre. Oko smoka nie zadziała, przypominam, bo z jakiej racji miałoby?
Nosimy w sobie swój własny świat.
Pauza. Mamy bardzo dobry atak.
Na razie dyktujemy tu warunki, co mi się bardzo podoba. Mamy leczenie. Zaryzykujmy wszystko na jedną kartę, bo przeciwnik może nas skontrować. Mówiłem wam o niemożniando i tego typu kartach, o wycofaniu. Wycofanie nas bardzo boli, ale tak jak mówiłem, to jest deck, który jest łatwo kontrowany. Wow. No i przeciwnik się poddaje, pewnie, że tak. Dwa wycofania. Słuchajcie, żeby była jasność. Wymusiłem. Wymusiłem z pełną świadomością, bardzo agresywnie zagram na Ahri, próbując jak najwięcej pozbyć się po prostu potrzebnych zaklęć. I co tu dużo mówić, 3 do jaja. No chyba 3 do jaja. Mam nadzieję, że nie oszukałem. To jest Mono Pantheon. Słuchajcie, jeszcze będę dla was mieć moją ulubienicę, czyli Riven, razem właśnie z Pantheonem. Bo szczerze mówiąc, doskonale ze sobą działają te dwie postacie, więc z przyjemnością nagram. Spodziewajcie się kolejnego odcinka za 2 dni. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału i powiedzcie, czy nie jest to kozacki czempion. Trzymajcie się i do następnego. Jo!